U nas mała poranna rozgrzewka z pieskiem. Biegamy od trzech dni. Zapraszamy Was dzisiaj na vloga. szósta trzydzieści. Cicho, głucho, ani jednego żywego ducha. I to jest dobry moment właśnie, żeby jeszcze w tej całej kwarantannie móc wyjść z domu. My spędzamy czas u nas na podwórku, godzinkę, dwie. Jeżeli macie taką okazję, już to mówiłam na Instagramie, ale tutaj też powiem, minister zdrowia, premier, wszyscy zalecają w odludziach, w miejscach, gdzie nie ma ludzi, skupisk ludzkich, jak najbardziej wychodzić, szczególnie gdy macie dzieci. Więc taki krótki spacer, wietrzenie domu. Pamiętajcie, koronawirusa nie ma w powietrzu. Więc tak, unikamy ludzi, ale korzystamy z powietrza ile się da, dlatego że to wzmacnia naszą odporność. Dobra, ja już nie pletę, biegniemy. Aż się zatrzymałam, czego nie robię. Czy wy widzicie tam sarenkę? Tak, przepraszam, takie przybliżenie, że nie jest wyraźna, ale w takich okolicznościach przyrody biegam. Patrzy na nas i nie wie, co robimy. Nie chcemy jej straszyć, no ale ona jest tu, a my biegniemy tam, ale jest przerażona. O, tam stoi, tam. No matko, dzisiaj się nie da bez zatrzymywania. Słuchajcie, patrzcie tam. Patrzcie, patrzcie, znowu zrobię przybliżenie. Pumba, cicho. Nie wystrasz ich. Widzicie je czy nie? Dwie są. Jedna i druga. Jeszcze bliżej teraz. Pumba, już tak musisz przeżywać. Czekajcie, to Pumba smyczą tak szoruje. Dobra, nie straszymy was, jesteście piękni. Cześć kochani, hej, witamy was serdecznie. Ja się wykąpałam, umyłam głowę po bieganiu, co mogliście zobaczyć, tam są dzieci. Bawię się, mąż myje gary właśnie, więc dzieci przyszły się ze mną tutaj. Oczywiście mama idzie nagrywać, to dzieci muszą być tam, gdzie mama. Ignacy już się zbiera, idzie na dół budować czołg. No i teraz tak, nie odzywałam się do was chyba trzy dni, chociaż szczerze, nie wiem, czy to dzisiaj uda mi się dodać wam wieczorem ten film, może się uda. Postaram się, żeby był dzisiaj, wtedy dwa dni by było bez, były bez filmów. Już do siebie doszłam, no tak jak pewnie większość, znaczy przyzwyczaiłam się do tej myśli i do tej sytuacji, która ma miejsce. Poczekajcie, bo Łucja wychodzi, muszę za nią iść. Lucia, gdzie idziesz? Okej, jestem, wróciłam. Łucja zobaczyła, że Ignacy ściąga klocki i yy, postanowiła razem z nim iść na dół. Więc już do męża krzyknęłam, że dzieci są pod opieką, mogę się tutaj odezwać. Yy, dlaczego w ogóle zaprzestałam vlogowania? No przez tą, wiadomo, całą sytuację. Powiem Wam, że ja wiem, że teraz jest moment, w którym, tak jak mówię, gdybym patrzyła czysto Mm, Finansowo to jest najlepszy moment teraz na nagrywanie, dlatego że wyświetleń będzie teraz najwięcej, z tego względu, że ludzie się nudzą w domach, więc to jest dobry czas, żeby się pojawiały filmy. U mnie na pewno te filmy będą, tak jak mówię, niedługo będą ulubieńcy, niedługo będzie Denko, ale mm, dlaczego od vlogów jakby odeszłam? Bo nie chcę poruszać tego tematu kwarantanny, a teraz wiem, że to jest jedyny temat, który po prostu u każdego buzuje w głowie. I mi też trudno jest na jakikolwiek inny temat mówić, dlatego że wszystko, co teraz u nas się dzieje w domu, jest spowodowane tym, że jest ta kwarantanna. Znaczy, yy, nazywam to kwarantanną, bo to jest tak ogólnie nazwane. Yy, my nie mamy kwarantanny, w sensie nikt nie yy, wykrył u nas choroby i nie kazał nam dwa tygodnie siedzieć w domu, dlatego też korzystamy i z podwórka. Oczywiście unikamy skupisk ludzkich, muszę to powiedzieć, bo, bo wiem, że są też takie opinie, że spacerować nie można, dlatego też dodałam rano ten tekst o ministrze zdrowia i naszym premierze, bo to jest naprawdę mm, odgórnie zapowiedziane, że można jak najbardziej, szczególnie słuchajcie, jak macie dzieci. I my dzisiaj planujemy, tak jak codziennie, powiem Wam, jak u nas wyglądały teraz te dwa dni. Ja jak zawsze jestem w ogóle człowiekiem, który szuka plusów w każdej sytuacji, we wszystkim, we wszystkim, co robię, już Wam kiedyś o tym opowiadałam. I tak samo jest w tej sytuacji. I już dostałam taki komentarz, czego ty w ogóle marudzisz, że musisz siedzieć w domu, skoro ty też całe życie siedzisz w domu. No to chyba nie jest tak całkiem do końca, bo nie wszystko, co wy widzicie we vlogach jest... To tak wygląda każdy jeden mój dzień. Normalnie, standardowo w poniedziałek już powinnam jechać do Zgorzelca. Ja mam zawsze masę spraw związanych z moją działalnością gospodarczą do załatwienia. I tak to wygląda, że i we wtorek powinnam w tym tygodniu być w Zgorzelcu. No niestety wszystko się poprzesuwało. Na szczęście nikt nie ma pretensji i problemów z tego, że nie chcę wychodzić z tego domu faktycznie. Co trzeba, co trzeba, co nie trzeba, to trzeba to przesunąć na kiedy indziej. Spotkania międzyludzkie nie są teraz raczej yy, najlepszym rozwiązaniem, a raczej najgorszym rozwiązaniem. I e, musiałam zrezygnować całkowicie z robienia paznokci. Już przesunęłam ten termin drugi raz. Teraz jak zobaczyłam, jak moje paznokcie wyglądają. A nie wiem, czy sytuacja się zmieni. Jak wiecie, granice są zamknięte bodajże do dwudziestego czwartego. Przez co mój mąż też może być w domu, raczej może, bo są tego plusy i minusy oczywiście. No bo wiecie, działalność gospodarcza jest zamknięta, nie przynosi żadnych dochodów. Na szczęście w jakiś sposób możemy sobie na to pozwolić i raczej się cieszymy zaistniałej sytuacji, że zamknęli granice, bo gdyby granic nie zamknęli, to mój mąż dalej by handlował. Że my mamy klientów w stu procentach z Niemiec. Granice zamknęli, to i klienta tego nie ma. U nas na wiosce jest naprawdę całkiem pusto, bo nawet auta nie przejeżdżają, chociaż od czasu do czasu zdarzy się, już to mówiłam, w pierwszy dzień to po prostu była masakra, tyle ludzi próbowało przekroczyć granicę, jak w ogóle nie słuchali tego, co mówią, że granice są po prostu zamknięte. Są poszczególne granice otwarte dla tych ludzi, którzy pracują w Niemczech i Czechach i tak dalej, ale normalnie granice są zamknięte ustawowo. Do dwudziestego czwartego na razie, więc nie wiadomo, jak to będzie później. No więc zobaczymy, kiedy ten mój mąż sklep otworzy. Dlatego korzystamy z tego najbardziej pozytywnie, jak się da.
Już Wam mówię, jak to u nas wygląda. Na razie te dwa dni były niesamowicie rodzinne, naprawdę zacieśniamy więzi i ja się śmieję, bo krąży w ogóle takie zdjęcie po Instagramie. Dziewczyny je wypełniają, na przykład jak skończysz kwarantannę i jest na przykład A, dziesięć kilogramów na plusie, B, rozwiodę się, C, będę w ciąży, cztery, zostanę alkoholiczką i tak dalej, i tak dalej. To ja się śmieję, że mogłabym zaznaczyć na razie z tych wszystkich opcji tylko opcję A, dziesięć kilogramów na plusie. Dlatego też cieszę się, że biegam, bo powiem Wam, że apetyt mam ogromny i w tej sytuacji ratuje mnie moje bieganie i czekolada w sytuacji takiej, wiecie, tej psychicznej, w której się znaleźliśmy. Więc czekolady sobie nie odmawiam, ale też właśnie biegam. Kolejna sprawa jest taka, że nasz dzień spędzamy tak, jak ja mam męża w domu, to ja się czuję, kurczę, dziewczyny, trochę jak przed świętami, dlatego patrzę na to bardzo pozytywnie. Mój mąż myje gary, pomaga mi w codziennych moich obowiązkach, zajmuje się dziećmi, co mnie po prostu cieszy i jest z nami. Naprawdę, gramy sobie w gry planszowe, układamy puzzle, siedzimy na naszym podwórku, my na przykład przycinaliśmy wczoraj drzewka, dzieci skakały na trampolinie, potem ja skakałam trochę na trampolinie, Ignacy budował z tatem zamek z piasku. Na naszym podwórku po prostu robimy takie rzeczy, których dawno nie robiliśmy, a sytuacja człowieka zmusza do tego, że ty nie myślisz, a może gdzieś pojedziemy, coś wykombinujemy, tylko musimy organizować sobie czas tu i staramy się zrobić najlepiej jak się da. Ja robię obiady, na które zazwyczaj nie mam po prostu chęci, czyli racuchy, czyli typu pierogi lepiłam ruskie właśnie, co miałam Wam nagrywać na Instagramie, tylko Wam pokazywałam. Pierożki ruskie, mam Wam do pokazania bułeczki takie z makiem na słodko i miałam je robić w taki dzień, w którym mieliśmy jechać do teściowej. Wiadomo, że to się zmieniło i do teściowej nie pojechaliśmy, ale mój mąż jako dobry syn prędzej czy później będzie musiał jechać, najprawdopodobniej albo jutro, albo pojutrze. Szkoda mi go, że musi ruszyć, no ale tak już jest. Mojej teściowej się kończy żywność, jest sama w mieszkaniu, mieszka sama i musi jej po prostu zrobić zakupy i jej dostarczyć te zakupy, więc pomyślałam, że na ten dzień upiekę te bułeczki, może wtedy powloguję albo nagram dla Was przepis, bo smakują naprawdę lepiej niż bułki z cukierni. Takie mówię o takich bardzo kalorycznych bułkach z makiem, a moja teściowa jako miłośniczka maku właśnie chciałam je zrobić wtedy, kiedy do niej jedziemy, więc po prostu je upiekę wtedy dzień przed tym, jak mój mąż będzie do niej jechał i zostawię część u nas, tą mniejszą część ze cztery bułki, a resztę dam mojej teściowej. Co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? No to tak my spędzamy czas, powiem Wam. I aktywnie, i tak trochę nudząc się, ale tak przyjemnie nudząc się. Oglądamy filmy rodzinne. Wczoraj oglądaliśmy Fałszywą Dwunastkę, bardzo stary rodzinny film. Pierwszą i drugą część. Dzisiaj planujemy oglądać Moje, Twoje, Nasze. To też jest taka, taki bardzo rodzinny film. Dzisiaj chłopaki już rano włączyli sobie Potwory i Spółka, ale tak oglądali raczej bawiąc się po prostu po domu. Więc rano robimy wspólne porządki, wspólnie robimy sobie śniadania, jemy wspólnie te śniadania. To jest takie bardzo przyjemne. Tylko ten poranek jest taki całkowicie dla mnie, bo to jest czas, kiedy moje dzieci dopiero co wstają i mój mąż spędza sobie z nimi czas bardzo leniwie, w piżamach jeszcze, a ja wtedy sobie biegnę i to jest czas dla mnie i dla pieska tak naprawdę.
I tak wyglądają u nas dni pewnie jak trzy czwarte domach. Ja bardzo podziwiam wszystkich, którzy w tym okresie pracować muszą i spotykać się z ludźmi mimo wszystko. Są narażeni po prostu na to, a, a sytuacja jest taka, że muszą. Naprawdę bardzo Was wspieram i życzę Wam zdrowia, a tak samo jestem pełna podziwu, uznania, szacunku dla wszystkich, bo dla wszystkich, ja mówię tutaj dla pań, które pracują w sklepach spożywczych i panów oczywiście i w różnych innych branżach, dla kurierów. Dlatego też jakby zawiesiłam swoją działalność, zawiesiłam tak mówiąc tylko o tym, nie zawiesiłam jej naprawdę, w sensie nie poszłam do gminy zawiesić działalność, tylko zawiesiłam na razie handel z tego względu, że ja też jakby myślę o innych ludziach i nie chcę narażać kurierów na to, żeby ode mnie odbierali przesyłki. A dwa razy się już nawet zawiodłam, bo jeszcze przed tym ogłoszeniem tej kwarantanny i tym całym y, cyrkiem nadałam paczki i słuchajcie, kurier mi odebrał dwa dni z rzędu, po prostu ze strachu. Więc już tego nie robię, nie narażam ich i sama nie narażam swojej klientki na to, że będą czekały, bo nie wiadomo, czy ta paczka dojdzie. Poczekam, aż to się po prostu uspokoi. Dlatego też nie zamawiam nowego towaru, nie handluję. Mój handel jest zawieszony, mojego męża handel jest zawieszony. Zobaczymy, jak długo na to pociągniemy, no ale na razie jest jak jest. Są rzeczy ważne i ważniejsze. A w tej chwili najważniejsze jest zdrowie, zdrowie moich bliskich, zdrowie rodziny, więc jakby no na to patrzę. I tak to u nas wygląda. Myślę, że taki vlog, w którym pokażę Wam mało, bo mało, teraz będą już jakieś urywki z naszego dnia, mm, Was zadowoli, bo coś się jednak pojawi. Wiem, że prosicie. Ja tyle dostaję wiadomości, Karola, wróć, bo nudno, że postaram się tutaj być w jakiś sposób. Nie obiecuję, że codziennie, ale postaram się. Chociaż właśnie za dużo Wam nie powloguję, bo ja kiedy, dla mnie to jest taka niedziela. Ja Wam mówię zawsze w niedzielę, kiedy ja jestem z rodziną, to nie chce mi się wyciągać tego aparatu i pokazywać wszystko, co robimy. Więc po prostu będą takie urywki, a przede wszystkim będą to vlogi gadane. Jeżeli Wam takie pasują, to takie nagrywać też będę. Dobra, mi już głowa podeschła, ja idę sobie zrobić jakąś fryzurę, tą grzywkę moją ułożyć. Mm, e, I tyle. I idę do moich domowników, idę tam na dół poukładać z nimi klocki. No to cóż, do zobaczenia. Ale oczywiście zaczęłam mówić jedno i po kompletnie po prostu straciłam wątek i zaczęłam mówić o czymś innym. O paznokciach. Ściągnęłam sobie sama paznokcie. Te moje palce poobdzierane to jest efekt tego, że prałam dywan na kolanach po prostu ręcznie, więc poobdzierałam sobie kostki, ale paznokci nie mam, już dawno nie pamiętam, żebym miała taką gołą rękę bez pazurów, krótkie takie, nie moje, ściągnęłam sobie sama. Byłam umówiona na makijaż permanentny. Odmówiłam go całkowicie na koniec marca, więc na koniec stycznia byłam umówiona, odmówiłam ze względu na chorobę dzieci, teraz na koniec marca byłam umówiona. Musiałam odmówić z wiadomych przyczyn, więc makijaż permanentny przesunięty. Byłam umówiona do fryzjera na podcięcie włosów. To też już nie wchodzi w grę. No więc widzicie, no życie, no cóż, trzeba sobie jakoś radzić w domu. To tyle.
Striped walls above the stairs, yeah. Floor creaks beneath my feet. You're sleeping, I don't care, yeah. Your dreams will end as soon As you see me. Hands begin to shake, you soon realize your mistakes. Eyes are open wide, you can't believe this horrible sight. Taste just salty tears, I love that I am what you fear. Jaw drops to the ground, you're screaming but not making a sound. Yeah. I'm in your head, listen now. Keep trying to kick me out. You thought that you had me down, but look who lost his crown. Oh, I'm in your head, listen now. Keep trying to kick me out. You thought that you had me down, but look who lost his crown. Oh. Bed sheets are soaked in sweat, yeah. Nothing will set you free. Who knew I'd be a threat, yeah. Oh, you're so, so terrified of me. Hands begin to shake, you soon realize your mistakes. Eyes are open wide, you can't believe.
Właśnie wróciliśmy z podwórka. Nie dziwcie się, że u mnie krzesła tak stoją, ale i w salonie tak stoją i tutaj tak stoją, z tego względu, że Łucja się wspina wszędzie, więc tak mamy, jakbym ciągle myła podłogi. Dzisiaj na obiad gulasz ze schabu, do tego będą ziemniaki, do tego buraczki i ogórek kiszony, a dodatkowo zrobiłam zupkę barszczyk ukraiński z fasolą, z botwinką. Mm, mm, mm. Takie pyszności dzisiaj u mnie i tak to jest właśnie na wolnym. Nigdy nie gotuję dwudaniowych obiadów, a teraz właśnie tak wychodzi. No nic, ja będę już kończyć, kochani. Na dzisiaj to wystarczy. Jeszcze może jakieś urywki ponagrywam. Trzymajcie się cieplutko, bardzo bym chciała, żebyście ten film dostali dzisiaj. Z tego względu właśnie już się żegnam. Mam nadzieję, że jutro też mi się uda dla Was powlogować. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Pa!
Horrible sight. Taste just salty tears. I love that I am what you fear. Jaw drops to the ground, you're screaming but not making a sound. Yeah. I'm in your head, listen now. Keep trying to kick me out. You thought that you had me down, but look who lost his crown.